Co tam, co tam, co tam?
Chyć mi to sam.
No dobra. No dobra, to puść.
Czamu?
No, powiedziałaś, żebym to chwycił sam.
Niy sam, ino sam. Ze mnōm.
Sztefa, ty się słyszysz, co ty mówisz w ogóle do mnie? To jest różnica, czy coś się chwyta samemu, czy z kimś, no. Tak samo wczoraj wieczorem mi powiedziałaś w łóżku: „Chwyć mnie sam”. No, cię chwyciłem sam. Z kim cię miałem chwycić? Z sąsiadem cię miałem chwycić?
Niy, niy! Jŏ już normalnie dostŏwōm do gowy. Jŏ z tobōm niy wytrzimia. Jak jŏ widzã, jak z ciebie sie tyn Sosnowiec wylywŏ z kożdyj strōny. Dostanã ipi.
Stefania, uspokój się, bo to dziecku zaszkodzi. To dziecku to zaszkodzi.
Moje dziecko. Jak jŏ cie przepraszōm, żech ci wybrała gorola za ôjca. Jakŏ gańba, ani trzynŏstki, ani deputatu. Jeszcze pierdoli jak gęś bez łeby.
Sztefa, ty się musisz uspokoić.
Niy umia, rozumisz, niy umia. Mie sie zdŏ, że jeżech powinna dostŏwać jakeś dofinansowanie z PFRON-u za to, że cie chowia. Jŏ niy wiym, jakeś gorolowe abo co.